Dzień dobry, witam Państwa. Naszym gościem jest profesor Krzysztof Simon, ordynator oddziału zakaźnego Wojewódzkiego Szpitala we Wrocławiu, ale także dolnośląski wojewódzki konsultant w dziedzinie chorób zakaźnych. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie profesorze, na początek takie pytanie, które zadajemy sobie wszyscy codziennie. Na jakim etapie według pana tejże epidemii, walki z epidemią dziś jesteśmy? Bliżej niż dalej, jeśli chodzi o samą Polskę, czy, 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 czy naprawdę sytuacja jest nadal wciąż bardzo poważna? Jak pan to ocenia?
No wie pan, poważna jest w całym świecie. U nas akurat to na ilość testów wykazanych byłych przypadków to nie przebiega tak tragicznie, że oczywiście się zwiększa. Mamy taki niepokój, że po tych świętach, rozjechaniu się do domu, w tych siedmiu, dziesięciu dniach od świąt, no wystąpi szczyt zakażeń, gdzieś tak się przesunie do, do końca, do początku maja jako takiego. No na razie ta służba zdrowia jako tako się trzyma, prawda, i te szpitale, gdzie są hospitalizowani pacjenci, są przepełnione, ale funkcjonują. Najgorzej, jakby to się podwoiło czy potroiło, no to to będzie wariant y, wtedy absolutnie y, ten włoski. No. No na, na, na razie nic się takiego nie dzieje, choć ogromne problemy są organizacyjne i ogromne problemy z przekazywaniem na wszelkich możliwych pacjentów, którzy mogliby pozostać w swoich ogniskach, na przykład w D P S-ie. Wielu pacjentów z D P S-u nie nadaje się do terapii, część się nadaje, a część nie. I raczej zgodnie z zasadami epidemiologii wszystkie te osoby powinny być hospitalizowane i leczone na miejscu, prawda? A przypadki, które rokują nadzieję na poprawę lub wymagają tego, powinny trafić do szpitala, a nie tak, że pięć osób z D P S-u czy sto pięćdziesiąt jedzie do szpitala, żaden szpital tego nie wytrzyma, prawda? Trzeba bardzo uważnie i klinicznie do tego podejść, prawda? To ja mówię w kontekście tych dziwnych wydarzeń, które się zdarzyły w Gdańsku, prawda, czy w Gdyni.
Widzi pan tutaj chaos i, i to największe zagrożenie właśnie ze strony D P S-ów?
Wie pan, nie tylko no, takie, takimi problemami są wszelkie zbiorowiska, D P S-y, tysiące, właściwie ponad dwieście tysięcy samotnych ludzi mieszkających w domach, których nie wiemy, co się z nimi dzieje niezupełnie. A niech pan dodajmy koszary, więzienia, no i same szpitale, gdzie ne-, mamy najwięcej problemu. No znaczny procent tych naszych pacjentów to są pacjenci z innych szpitali przekazywanych. Tam wybucha regularnie panika. Zamiast spokojnie tych pacjentów zaizolować, poddać obserwacji, zrobić testy, ewentualnie tych, których trzeba do nas przesłać, my ich przyjmiemy oczywiście, ale tych, których nie możemy, bo nie mamy zakresu wszystkich usług medycznych. Jak ktoś jest po guzie mózgu i ma tam szereg problemów w czwartej klatki piersiowej, to my nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć. A mimo wszystko za wszelką cenę usiłuje się do nas, do tych szpitali i teoretycznie jednoimiennych, a praktycznie nie, bo to jest z założenia błąd, prawda, przesłać.
Mówi pan o tym scenariuszu włoskim.
Nie daj Boże.
Nie daj Boże, tak, to prawda, ale, ale to, to mm, mówienie dzisiaj o wyborach w sytuacji, kiedy nie wiemy, jak będzie wyglądała najbliższa przyszłość, najbliższych kilka dni, To jak pan, jak pan całą tę dyskusję obserwuje? Nawet jeśli mówimy tylko o samych wyborach korespondencyjnych.
Panie redaktorze, ja się nie zajmuję polityką, jestem przede wszystkim człowiekiem, lekarzem, profesorem medycyny. Dla mnie to jest największa i to jest najważniejsza wartość.
To zapytam pana jak...
Drażnią mnie i niepokoją wszelkie rozmowy o wyborach w okresie epidemii. Tu mamy najważniejsze sprawy Polaków. Nasze zdrowie, nasze życie, liczne błędy organizacyjne, prawda? Staramy się to naprawić. Tysiące ludzi traci pracę, gospodarka się sypie, podobno nagle zabrakło pieniędzy, a byliśmy na szczycie, więc gdzie są te pieniądze? A my mówimy o wyborach. To jest absurd. Uważam, wszystkie partie po odrzuceniu tych wszystkich ekstremistów, prawda, z każdej strony, którzy nie wiadomo co wyprawiają, powinni się dogadać, siąść i przesunąć na dobry, rozsądny termin. To są za poważne sprawy, żeby robić to amatorsko na chybcika, jak tysiące rzeczy w tym kraju robimy. Szanuję urząd prezydenta, proszę pana, chcę zrobić to uczciwie, w terminie przygotowanym, posłuchać kampanii prezydenckiej, a to w ogóle, wie pan, no w ogóle nie wiadomo, targ.
No właśnie, pytam pana jako o lekarz, jako lekarza, jakie pan widzi tutaj zagrożenie medyczne, tak? Bo, bo być może my tego nie widzimy, być może politycy tego nie dostrzegają, bo oni mówią, będą wybory korespondencyjne, więc nie ma zagrożenia. Wychodzi minister zdrowia, mówi, że to jest jedyne, co możemy w tej sytuacji zrobić i to jest bezpieczne. Pan się z tym zgadza?
Ale pan minister zdrowia nie mówi, kiedy to możemy zrobić te korespondencyjne. Ja nie jestem przeciwnikiem, ja się na tym nie znam, wie pan, kiedy i jakie formy wyborów, co jest lepsze. Zawsze przy tych korespondencyjnych interes czy internetowych interesuje mnie, kto będzie to uczciwie liczył, bo już mam duże wątpliwości co do tego wszystkiego, prawda, w tym stanie, co się u nas dzieje. Natomiast to jest wszystko robione na chybcika, to przecież to jest dzisiaj już dwudziestego kwiecień, proszę państwa, wybory chcą w ciągu maja robić. Ja nie wydaje mi się, że jest logiczne, potrzebne, to konfliktuje społeczeństwo i takie wzmaga agresję z każdej strony zaangażowanej polityki. To jest niepotrzebnie. To nie czas, a nie miejsce. Trzeba zrobić to przyzwoicie, uczciwie, z całym szacunkiem dla tego urzędu. Ja chcę wysłuchać wszystkich kandydatów. Żadnego nie mogę wysłuchać jako takiego poza jednym obecnie. No, no przecież nie żyjemy w Zimbabwe, no.
A myśli pan, że, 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 że to jest też ryzyko wzrostu, silnego wzrostu zachorowań właśnie po przeprowadzeniu nawet wyborów korespondencyjnych?
Wie pan, no my mam przede wszystkim, y, ktoś to musi dostarczyć to całą tą dokumentację do, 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 do domów, do trzydziestu milionów ludzi, jakby nie było, zdaje się, bo taka liczba jest głosujących. Y, Następną sprawę, ktoś to musi otworzyć, prawda, maszyny tego nie zrobią. To musi jednak być materiał w jakiś sposób wyczyszczony, bo ten wirus może więcej niż dwadzieścia cztery godziny pozostać na tych tekturowych opakowaniach, na tym wszystkim, gdzie to będzie. Następnie proszę zwrócić uwagę, że szereg krajów w Europie odłożyło wybory, jakoś się dogadali wszyscy, cztery czy pięć krajów. We Francji wybory gdzieś niekorespondencyjne, mieszane skończyły się katastrofą, większość członków komisji się pochorowała. Więc wydaje mi się wtedy po nawet wyborach trzeba, jeśli ktokolwiek pójdzie w tej sytuacji, ludzie będą się bali, to, to komisja będzie wymagała no, takiej kwarantanny, zobaczenia, co tym wszystkim będzie, z uwagi na, nie można wykluczyć jej narażenie na, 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 na zakażenie. Potencjalne, oczywiście nie mówię, że tak będzie, ale z drugiej strony taka komisja nie liczy więcej niż pięć osób, tam będzie kilkanaście, kilkadziesiąt osób, nie wiem, jak komisja wygląda. No, no to znowu jest jakieś zbiorowisko większe, które stanowi wzajemną niebezpieczeństwo. Ja zachęcam do spokoju i minimalnego zdrowego rozsądku. Strasznie mnie drażnią te, wie pan, te ekstremizmy i takie szaleństwa, które są jak z Marsa. No.
Mówimy też o, o, sporo pan o tym powiedział, o bezpieczeństwie lekarzy, o bezpieczeństwie pracowników ochrony zdrowia. Jak obserwuję całą dyskusję na temat tego, czy przeprowadzać testy wśród medyków i Sejm, który głosuje przeciwko temu, żeby takich testów obligatoryjnie nie przeprowadzać, no to jak, jakiś budzi się we mnie sprzeciw. Nie wiem, jak pan to odebrał.
A dlaczego?
No bo właśnie wydaje mi się, że to, to, to w tej chwili medycy powinni być najbardziej chronieni w całym, w całym społeczeństwie.
Panie redaktorze, ale to trzeba umieć interpretować. Na rynku mamy w tej chwili możliwe do dostania testy molekularne, które świadczą o aktywnej replikacji wirusa, testy antygenowe trochę tańsze, one wykrywają antygen wirusa, ale to zbliżone są do molekularnych, bo odzwierciedlają aktywne zakażenie, ale są mniejszej czułości i swoistości, choć krócej się wykonuje, są tańsze. I testy serologiczne, które praktycznie potwierdzają dokonane zakażenie albo przebycie tego zakażenia. Jaki chce pan używać testu medyków? Dla mnie w tym momencie przy tej epidemii każdy pacjent przyjmowany, z uwagi, że tu się dzieje problem, powinien być testowany w kierunku koronawirusa na wejściu do szpitala, niezależnie z jakim schorzeniem jedzie, z uwagi na to, że większość nowych zakażeń mamy ze szpitali. To jest pierwsza rzecz i prawdopodobnie wydaje to się słuszne.
Czyli każdy, który przychodzi do szpitala, powinien być od razu...
Prawdopodobnie wydaje się słuszne testowanie medyków, ale dzisiaj może pan być zakażony, nie mieć replikacji, ale jutro pan rozwinie, czyli pan robi w poniedziałek badanie, a co we wtorek, co w środę. Wie pan, badanie kosztuje trzysta do pięciuset złotych, takie molekularne. Przecież kraj y, podobno nie ma pieniędzy na trzy miesiące, prawda? No to za tydzień w ogóle zostanie bez pieniędzy w tym, niech pan liczy tą skalę tego wszystkiego. Także ja nie, nie znam chyba złotego środka, jak to związać. Natomiast na pewno każdy pacjent do D P S-u, Domu Pomocy Społecznej, bo to jest D P S, wszelkich innych instytucji tego rodzaju, szpitala, według mnie powinny być testowany, żeby uchronić, a jak są najmniejsze wątpliwości, przekazywane na izolację, do obserwacji, albo na taki pododdział przy każdym szpitalu, co sugeruję od dwóch tygodni, żeby nie zwozić wszystkiego do szpitali jednym jednym. Jedna trzecia naszych pacjentów ma jakieś dolegliwości. Najczęściej są to przewlekle chorzy z różnymi wielochorobowością, tylko dlatego, że mają gorączkę podrzucaną do nas, a potem nie ma gdzie ich wycofać. Rozumie pan? Po prostu się zrzuca wszystko, a bo COVID, bo zakażenie SARS, prawda? No to jest absurd i tak dalej. Ci ludzie mogą w tak szpitalu jednym jednym przy tej koncentracji przypadków też się zakazić. Więc to, to, to chyba nie powinno tak wyglądać.
Czyli panie profesorze, każdy, który przyjeżdża dzisiaj do szpitala, powinien mieć przeprowadzony test. Pan...
No, to można dyskutować z sanepidem, ale wydaje się, że to by byłoby najbezpieczniejsze, a na pewno każdy, bo zwróć uwagi, większość osób pozakażała się od osób bezobjawowych albo u których tam się gdzieś rozwinęły jakieś dolegliwości po kilku dniach. No skoro szpitale niejednoimienne, tak jak nasz, to jest bzdura oczywiście to określenie, funkcjonują gorzej, lepiej, no to praktycznie każdego pacjenta na wejściu trzeba było testować i nie dawać na oddziały, gdzie jest trzydzieści czterdzieści osób na sali, prawda, tylko jakby taki przedsionek do, prawda, no, no przedsionek, do, nie do piekła oczywiście, ale do, do leczenia i, i gdzie by poczekali na wynik, jesteś ujemny. Zresztą wynik jest na dany moment ujemny, więc trzeba by to połączyć z testem serologicznym chyba i molekularnym. Serologiczne przechorowałeś, nie masz prawa, nie stanowisz niebezpieczeństwa. Albo nie masz nic, no to szanse, że jesteś zakażony i nie wykryliśmy, są minimalne, ale oczywiście to też nie wyklucza dalej tego wszystkiego. On za dwa dni może rozwinąć replikację, był trzy dni zakażony, a nie siedem. Rozumie pan, kwestia czasowa, kiedy miał kontakt.
Tak.
To proste.
Panie, profe- panie profesorze, kiedy będziemy gotowi na to, żeby odmrażać gospodarkę? To, to jest takie hasło odmrażać gospodarkę, wie pan, no rząd mówi, że wyjście do lasu to jest już odmrażanie gospodarki, co, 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 co absolutnie niczym takim nie jest. Ale ja, ja, ja się pytam, kiedy będziemy mogli pójść do kina, kiedy będziemy normalnie według pana, czy w ogóle w te wakacje będziemy mogli pojechać gdzieś odpocząć, do hotelu na przykład, jak pan to odbiera?
Wie pan co, no to dyskusja jest wieloaspektowa i ja bardzo się cieszę, że rząd robi to etapowo, z takim spokojem, patrząc na to, co z tego będzie, tak zwanego wdrożenia. Jeśli chodzi o to łażenie po lasach czy, czy pobieganie po wałach, zawsze byłem tego zdeklarowanym przeciwnikiem i zawsze od pewnego czasu, od jakichś czterech tygodni, noszenia rękawiczek i znaczy masek i rękawiczek przy wszystkich miejscu publicznym albo mycia dłoni przed każdym wyjściem do jakiegokolwiek sklepu.
Mhm.
Zawsze byłem przeciwnikiem takich dziwac jak zakaz biegania po lasach, wałach, jeżdżenia na rowerach, bo to, to, to w ogóle jest absurd, to na psychikę fatalnie wpływa. I to jest pierwsza rzecz. Musimy rozmnażać, bo okazuje się według informacji rządowych i ministrów, no nie będziemy mieli za niedługo czym utrzymywać służby zdrowia, co jeśli w ogóle funkcjonować, kraj jest w bankructwie. To jest przerażające. Po pięciu latach, cały czas podkreślam prosperity. To, to jest coś niewyobrażalnego i, i chciałem, żeby ktoś to głęboko to przemyślił, ten problem. I to jest pierwsza rzecz. Mówi pan o im stopniu rozmnażania tej gospodarki. No przecież sklepy muszą być czynne, produkcja musi iść, prawda, jakakolwiek, przy zachowaniu warunków bezpieczeństwa. Wcale nie widzę możliwości aktualnie, i to jeszcze dłuższy okres czasu, kin, teatrów, zawodów sportowych, wszelkich takich masówek. Przypomnę, że jedna z największych epidemii, jaka się rozciągnęła, to źródłem były dwie msze na przykład w Korei, prawda, gdzie jedna osoba zakażała kilka tysięcy osób, a na przykład we Włoszech wybuchło, pomijam, że nie kontrolowali, nie przestrzegali wszystkiego, po jednym wielkim meczu, gdzie koncentracja, stężenie wirusa, pijani kibole, prawda, to wszystko, wszystko się skoncentrowało. I, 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 i niestety dziesiątki, setki osób z tego grona się zachorowały, ale niczym zachorowały, rozwinęły objawy, to zakaziły swoje rodziny i w sposób niekontrolowany rozwinęło to się we Włoszech. Więc ja takich szansy nie widzę, ale wszystkie tam, gdzie aktywności są mniejsze. No ja nie mogę kupić, tam potrzebuję coś do, do komputera, no, no to jest absurd, że nie mogę kupić internetowo. Mogę, ale może chciałbym sobie wybrać, pooglądać to wszystko, prawda? Buty, no ten, zawsze mówię o tym jubilerze, no ile osób kupuje brylantowy pierścionek codziennie, prawda, czy obrączkę, no kilka, prawda, i tak dalej, no, no i dziesiątki rzeczy, no.
Fryzjerzy, fryzjerzy, restauracje na przykład z zachowaniem
Restauracje, no w różnych krajach się różnie tego podchodzi. Wie pan, to jednak jest zamknięte pomieszczenie, ludzie oddychają, kaszlą i ten. No jadanie dobrego posiłku i picie dobrego wina w maską jest takie trochę surrealistyczne, prawda, z mojego punktu widzenia. Myślę, że trzeba sobie to jeszcze odpuścić, ale już zupełnie inaczej wygląda restauracja na świeżym powietrzu.
Zwrócić uwagę. To są dwie różne sprawy, prawda, jakie takie z pewnych odległości. To można to rozważyć i, i chyba są tego specjaliści epidemiolodzy, to mogą to policzyć odległości, mniej więcej zakażenie, no, no, no te wszystkie historie. Kin nie widzę ja teatrów, bo to jest samobójstwo w ogóle pójście na takim, na, na, na tego rodzaju. Obecnie przy tym stopniu natężenia epidemii i fakcie, że tylko mniej więcej dziesięć do dwudziestu procent rozpoznajemy, bo ci są w szpitalach albo na, w, na, nie na kwarantannach, tylko na izolatoriach. Nas osiemdziesiąt procent ma subkliniczne objawy, do żadnego lekarza nie idzie, albo jest bezobjawowym nosicielem i też nie idzie, bo nic im nie dolega specjalnie. I oni szerzą. Ma pan dziesięć tysięcy, no to proszę pomnożyć to przez pięć. To jest prawdopodobnie liczba realna osób aktualnie w kraju zakażonych, więc oni są wszędzie.
No właśnie, ja bym chciał pana o te statystyki trochę zapytać, bo jak popatrzymy na Polskę na tle innych krajów, to wyróżniamy się i, i to tak bardzo pozytywnie, to znaczy i statystyki zachorowań, i statystyki zgonów są dużo niższe niż w innych krajach. I czy to wynika z tego, że my jesteśmy tak skuteczni w walce z koronawirusem, czy to jednak wynika z tego, że no, te statystyki są nie do końca wiarygodne?
Co do zakażeń, to wie pan, właściwie na pewno można powiedzieć, że mamy policzone przypadki objawowe kliniczne, które się pojawiły w szpitalach. To są dyskusje, na co bardziej pacjent umarł, na szybciej, czy na nowotwór, czy na COVID, prawda? To oczywiście to trochę zaburza, ale to są powiedzmy tam jakieś procentowe odbiegnięcia, to nie ma żadnego znaczenia. Pan mówi o mniejszych zgonach, ale proszę policzyć zgony do liczby hospitalizowanych. To wcale już tak ciekawie nie wygląda, prawda? Proszę policzyć średni wiek osób zgon, zgonów we Włoszech, to jest osiemdziesiąt dwa lata, u nas są to osoby młodsze. No, żyliśmy w biedniejszym kraju, no, służba zdrowia słabsza, dziesiątki różnych rzeczy. Także te współczynniki są zupełnie, zupełnie różne. Jesteśmy też ludami północy, bardziej przyzwyczajeni do infekcji tego rodzaju. Genetycznie też inni. To nie można porównywać tego wszystkiego. No, porównywalnie do nas to są Niemcy dwa razy większe, prawda? No i właściwie kraje chyba nadbałtyckie pod względem takim no, odpornościowym i, i, i epidemiologicznym. I, i tylko tyle. Rzeczywiście spłaszczyliśmy bardzo surowymi restrykcjami i bardzo dobrze z pewien okres czasu tą, tą, tą skalę, żeby tych szpitale nie padły, prawda? Żeby ludzi można było w ogóle hospitalizować. Ale czy to jest na trwale i to nie przesunie się dłużej na całą część roku, nie wiemy. Ale możliwości są takie. Wirus nagle przestanie być tak agresywny, jak było z SARS-em i, i nie będzie problemu i nagle się dowiemy, że nic się nie dzieje, a już taki szczep się pojawił podobno w Wietnamie. Może być tak, że tyle osób jest zakażonych, że przestanie się szerzyć, bo nie będzie transmisji, prawda, bo ludzie mają odporność. No i, i albo się trzecia wersja, no po prostu <laughs> będzie się dalej to ciągnęło. No, niestety, co była najgorszą wersją, wakacyjną, siaką, owaką. Prawdopodobnie odbicie będzie na jesieni w mniejszym stopniu z mojego punktu widzenia. Oczekuję, i tak mi się wydaje, i te statystyki są różne, że szczyt będzie za jakieś do siedem, dziesięć do dwunastu dni, prawda, gdzie będzie tych przypadków najwięcej. Obym się mylił, bo teraz jest sporo tych przypadków, no ale ta służba zdrowia też zaczyna już, już, już kuleć jako tak.
Panie profesorze, a jeśli chodzi o dofinansowanie służby zdrowia, bo słyszymy, że są różnego rodzaju tarcze antykryzysowe, że, że miliardy złotych wręcz płyną w stronę przedsiębiorców. I jedna z tarcz także mówi o tym, że są pieniądze przeznaczone dla służby zdrowia. No ale czy to właśnie w tym momencie nie wychodzi wieloletni brak dofinansowywania służby zdrowia, ciągłego mówienia o jakichś procentach P K B, które z rzeczywistością nie miały nic wspólnego i właśnie dzisiaj widać, że służba zdrowia przez lata była niedofinansowana?
Panie redaktorze, ja w ogóle nie mam zielonego pojęcia i nie znam treści tych wszystkich tarcz razem wziętych. Mam nadzieję, zajęli się tym fachowcy, prawda, i tak dalej. Choć zdaje się, jak słyszę z prasy, głównie to polegało na dodrukowywaniu pieniędzy, prawda, jako takich, a nie wyciąganiu rezerw. I to jest pierwsza moja uwaga, ale nie wiem. Czy służba zdrowia była niedofinansowana? Były trzy rzeczy. Po prostu skandalicznie niedofinansowana. Po drugie, od szeregu lat, a szczególnie w ostatnich kilku latach jest ogromny odpływ personelu. Młodzi ludzie kończą studia, na tych dwie trzecie wyjeżdża na niektórych wydziałach. Pielęgniarki to w ogóle pielęgniarek nie ma. Proszę pana, u nas tylko dziesięć procent pielęgniarek ma mniej wiek poniżej trzydziestu pięciu lat. Czy wyobraża pan siedemdziesięcioletnią pielęgniarkę, która stukilogramowych byków obraca na, na R C czy u nas na oddziałach, bo to już tak na granicy w tej chwili się ten O I zazębia z naszymi oddziałami, gdzie leży bardzo wielu ciężkich pacjentów. No jest to nierealne. Ktoś musi się tymi osobami zajmować. Nie rozwiązano problemu importu pomocy jakichś krajów, Ukrainy, Rosji, Malezji, no cokolwiek gdzie i tak dalej, gdzie było wiele osób, gdzie jest dużo młodych ludzi. Jesteśmy starym społeczeństwem. Szpitale były masowo zamykane różne, być może nie było ich tyle trzeba, no ale te interny dla ludzi takich, no przewlekle starszych powinny być, ale myśmy mieli przed epidemią gigantyczne problemy, co z tymi pacjentami robić, nikt się nigdzie nie chciał zajmować. Stępiała też ta poczucie tej solidarności rodzinnej. Stale, co tydzień mieliśmy po kilka przypadków starych ludzi przewożonych, których nie było gdzie odesłać. Przewlekle chorych, niezdolnych do samodzielnego życia. D P S-y nie przyjmują kolejki rok, prawda? Na prywatne, które bardzo droższe były, nawet miejsca, to ludzi części nie było stać, części było stać. Rodziny się nie chciały, jeszcze pisały na nas donosy masowo, że babcia zbiegła z dziesiątego piętra, prawda? Myśmy ją zamordowali, a miała odleżyny na całych plecach i kończynach, proszę pana. Pan sobie wyobraża bieganie z takimi zmianami. Ale to jest notorycznie, to są sprawy nie jakieś absurdalne, są cotygodniowe takie afery.
No i jeszcze w momencie, kiedy są lekarze, którzy mówią o tych problemach, to próbuje się ich uciszać. Pan chyba jest jedną z takich osób, którą, którą politycznie próbuje się, rozumiem, no trochę uciszyć.
No to jednej z pani minister się pomyliły czasy, prawda, sprzed trzydziestu lat, prawda, z aktualnie co się dzieje. Ja całkowicie rozumiem, że rząd powinien ingerować na, i każda władza, i każdy ten, na rzeczy obraźliwe, pomówienia, nieprawdziwe, niezgodne z prawem. Natomiast przedstawianie sytuacji zdrowia pacjentów, organizacji pracy, krytycznych i pozytywnych powinno być, to jest podstawowym prawem każdego obywatela, co niektórym osobom z tego akurat w ogóle no, chyba jakoś nie dociera. One się nie w tych czasach urodziły, nie w tym miejscu, nie w tym kraju. I tylko tyle.
Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę, życzę zdrowia przede wszystkim.
A ja dziękuję, nie narzekam.
<laughs> I, i dziękuję za, za to, co pan robi. Profesor Krzysztof Simon był gościem Gazeta kropka p l. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu uprzejmie.